Siemanko, z tej strony Amisz i witam Was w, w Amiszowym podcaście filmowym odcinek czwarty, czyli podcaście, w którym opowiadam o filmach, które obejrzałem i które mnie czymś zaciekawiły, o których mogę coś ciekawego opowiedzieć. Dzisiaj się zajmę filmem Nie zabijaj mnie. Jest to włoski dramat młodzieżowy w konwencji horroru, który znajduje się na platformie streamingowej Netflix. Reżyserem jest Andrea De Sica, który jest twórcą serialu Rzymskie Dziewczyny, który również z- z- znajduje się na tej platformie i który polecam. A główną rolę gra Alice Pagani, która również zresztą gra w Rzymskich Dziewczynach, więc widać, że to jest taki już stały duet filmowy. I chyba dobrze im to wychodzi, ale nie będę zdradzać na razie szczegółów. Film jest na podstawie powieści Chiary Palazzolo, która, która jest popularna tylko we Włoszech, ponieważ według mojego researchu nie ma ona nawet swojej własnej strony na Wikipedii anglojęzycznej. Są, je, jest tylko włoskojęzyczna. Więc widać, że powieść by, by być może zrobiła furorę we, we Włoszech, ale nie za granicą. I jest to pier- i, a film sam w sobie jest na podstawie pierwszej części tej powieści. E, czyli myślę, że nie jest tajemnicą, że możemy się spodziewać kolejnych części, ale to zależy od tego, jak film, jaki film z-, zebrał opinię, jak się sprzedał i w ogóle. Generalnie sama produkcja jest dosyć nieznana w naszym kraju. Jest bardzo niewiele jej ocen na Filmwebie, yy, i widać, że no widać po prostu, że to, to, że polski widz nie jest fanem tego typu lokalnych produkcji, co, a, a trochę szkoda, ponieważ Netflix akurat bardzo fajnie inwestuje w lokalne kino i hiszpańskie, włoskie czy nawet arabskie filmy z tamtego regionu są naprawdę spoko. I każdy z nich ma swój koloryt, swoje takie ciekawe zagrywki lo-, lo-, lokalne, które naprawdę są inne niż nasze polskie czy też hollywoodzkie kino, które znamy z kin. I można się sporo dowiedzieć, sporo klimatu zaznać i naprawdę jest to po prostu interesujące.
Cóż, jest to opowieść o wampirach. I, i jak wiadomo, wampiry plus dla młodzieży, klimat horroru to, to, jest, to jest zmierzch. I tutaj to się zgadza, to jest klimat zmierzchu. Jest nawet troszeczkę nawet zrzynka zmierzchu, ze zmierzchu można powiedzieć. I... Ale czy to źle? Myślę, że to nie jest źle. Myślę, że w, w kinie i w ogóle w kulturze motywy są znane cały czas i przemielone cały czas na nowo. I, i ważne jest nie to, czy wymyślić coś nowego, ale jak się to zrobi. I tutaj twórcy zrobili to bardzo fajnie, bardzo ciekawie. Ponieważ jest to podróbka Zmierzchu. Owszem, ale jest ona bardziej brutalna, bardziej smutna i bardziej taka erotyczna. I no widać, że nie mieli twórcy ograniczeń z, ze strony Netflixa, bo film i tak prawdopodobnie nie miał trafić do kina, więc nie musieli się krygować, żeby był film od dwunastego roku życia, żeby dzieci poszły na nastolatki. Nie, nie, to jest tutaj jest przemoc, są brutalne sceny mordu, jest erotyka, chociaż nie jakaś tak bardzo mocna, ale jest. Choć też sugestywna jest dość, trzeba przyznać i no i, i, i nawet estetycznie ładnie nakręcona, to co mi się podoba akurat w tym, ponieważ Zmierzch sam w sobie ja lubię. Nie ben, wiele osób hejtuje Zmierzch, ale ja lubię tą serię. To znaczy, pominąwszy fakt, że kolejne części przechodziły coraz bardziej w taką satyrę samej siebie, to jedynka Zmierzchu była super, bo miała taki klimacik przykry, była takim emo filmem, takim trochę emocjonalnie skierowanym dla nastolatek, ale który miał swoje bardzo ciekawe walory filmowe w każdym razie, a tutaj też tak jest. Ten film ma walory filmowe i przy okazji też nie popełnia błędu Zmierzchu, czyli nie jest zbyt łagodny, bo tam widać było, że nie mogą za dużo pokazać. Romans był bardzo taki naskórkowy i nawet za bardzo nie, nie mogli tam pokazać esencji tego romansu, a tutaj to pokazują, to jest naprawdę dobre. Choć też trochę jest tu inne przesłanie, o, o, o czym powiem tutaj za chwilę. Ponieważ tutaj, zgodnie z lewicową ideologią Netflixa, nie ma, nie, nie ma, nie ma przesłania, że kobieta potrzebuje faceta, że Klasyczny romans jest potrzebny. I to nie jest złe zasadniczo, ponieważ takie, tak osobiście uważam, że takie romantyczne opowieści klasyczne też już trochę mi się przejadają w popkulturze. Było ich mnóstwo kiedyś i czy potrzebujemy ich więcej? Znaczy, jak ktoś zrobi ją dobrze, to niech sobie zrobi. Pewnie, że tak. Zawsze kolejny dobry film mo- można obejrzeć, ale uważam, że nowe treści, nowe myśli też są dobre. I tu jest nowa myśl. Ten film, ten film jest taki bardziej niezależny w zamyśle. On ma pokazać, że dziewczyna nie potrzebuje koniecznie faceta, żeby być za, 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 zadowolona i żeby się realizować. Co jest naprawdę dobrym posunięciem. Ja, mi się, mi się to podoba wbrew pozorom, bo być może zauważyliście po poprzednich odcinkach, że nie lubię lewicowych treści za bardzo, ale to jest treść, ale ten przekaz akurat mi się podoba. Zresztą jest tutaj wpięta bardzo fajna szpilka taka w facetów, <laughs> czego nie zdradzę, ponieważ byłaby to zdradzenie fabuły, ale no, nawet mnie to rozśmieszyło, zaciekawiło. To było naprawdę dobre zagranie scenariuszowe, naprawdę. To, to co się tu dzieje pod względem scenariusza, mi się podoba po prostu. Co nie, czego zresztą nie mówię zbyt często, ponieważ no, nie oglądam zbyt często filmów romantycznych. A nawet jak oglądam, to, to z reguły są banalne i błahe, a ten taki... Znaczy, nie mówię, że ten film nie jest jakiś yy, mega, mega wybitny, jeżeli chodzi o scenariusz, bo Oscara to on nie, nie dostanie. Nie ma szans na to. Ale no, chodzi o takie nowe wątki, nowe, no, no, nowe ciekawe rzeczy. To, to tutaj jest tak. Scenarzysta, który był jednocześnie reżyserem, jest... pokazał tutaj bardzo ciekawe rzeczy i, i nie zacietrzewiał się w utartych wątkach, schematach popkultury, co jest mega dobre, naprawdę mega dobre. No i yy, ze scenariuszem całkiem dobrze podąża realizacja, ponieważ film jest mega smutny, ma taki ciemny filtr. Jeżeli kojarzycie Zmierzch, co, co, tam, co tam był taki ciemno-niebieski filtr cały czas, to tu jest podobnie, tu też tak jest. I, i w ogóle są takie specyficzne ujęcia, że bohaterka wychodzi z grobu, że bohaterka zaczyna się rozkładać, w sensie, że z-, W sensie, że zaczyna gnić stopniowo i żeby przestać gnić, musi zacząć pić krew i to gnicie jest pokazane w bardzo brutalny sposób, w straszny sposób, naprawdę. To jest bardzo sugestywne. Zresztą w jednej scenie jest tak to pokazane. I to jest no, naprawdę ciekawe. Jakby się zastanowić, to nawet jest to trochę czasami zbyt brutalne jak dla mnie, bo niektóre motywy, takie jak wyciąganie sobie paznokcia, który ze zgniłej ręki, to jest już gruba, gruba przesada, naprawdę. To się bardziej pasuje do filmów gore typu Hostel niż do, niż do dramatu romantycznego o, o nastolatkach dla nastolatków, ale no, ale jest ciekawe, naprawdę. Przy czym jest w tym pewna hipokryzja ze strony Netflixa, ponieważ jak się wejdzie na stronę główną tej produkcji, to jest napisane horror mroczny dla nastolatków. To nie jest film dla nastolatków, to on, on się nie nadaje dla osób poniżej osiemnastego roku życia. Znaczy wiadomo, że osoby poniżej osiemnastego roku życia już nie, już nie takie rzeczy oglądały akurat i też nie bądźmy jakimiś purystami wielkimi, ale zgodnie z kategoriami kinowymi jest tu taka duża ilość przemocy, przekleństw i treści seksualnych, że jakby ten film wyszedł w kinie, to nie, to osoby niepełnoletnie by, by na niego na sto procent nie weszły. A tutaj jest promowany jako film dla nastolatków, co? Jest trochę kiepskie. Zresztą w sumie ciekawi mnie, czy, czy, tak jest, czy tak jest tylko na polskiej wersji Netflixa, czy także na zagranicznych, ale no tego przyznam, nie sprawdziłem. Ale zresztą tu mówimy o po, tu je, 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 jesteśmy w Polsce, mówimy, mówimy po polsku i, i, i z polskiej perspektywy, więc co to ma za znaczenie w sumie. No. Yy, tak już dążąc powoli do podsumowania, ja generalnie ten film polecam do obejrzenia. Jeżeli, ko-, je, jeżeli ktoś lubił Zmierzch i wkurzało go to, że tam wątki były nadmiernie poprawne i, i twórcy nie mogli nic wielkiego pokazać, ponieważ ograniczał ich scenariusz i, i ramy filmu dla nastolatek, to tutaj będzie w, w siódmym niebie. Po prostu będzie w siódmym niebie i, i będzie chłonął ten klimat, bo naprawdę jest co chłonąć, jest naprawdę dobrze.
I w ogóle mi się podoba, że Netflix inwestuje w takie produkcje lokalne. Bo w ogóle generalnie jest taka sytuacja, że w kinie jesteśmy zalewani hollywoodzką papką oraz polskimi komediami romantycznymi, ale jak się zajrzy na platformy takie jak H B O Max, w tej chwili jeszcze Go yy, i Netflix, to można znaleźć naprawdę perełki z bardzo ciekawych krajów. To jest naprawdę dobra rzecz, dobra wartość, yy, którą wniosły streamingi w Polsce. Tak już kończąc, chciałbym wam polecić, żebyście ten film sobie obejrzeli, żeby, po to, żeby pokazać Netflixowi, że jednak warto takie filmy tworzyć, że warto inwestować w rynki lokalne, europejskie. A nuż się okaże, że po sukcesie we Włoszech, Hiszpanii będą chcieli zrobić coś więcej w Polsce, zrobić coś więcej na Słowacji, Czechach, Rumunii i innych takich krajach, ponieważ też mamy coś do powiedzenia na, na, ponieważ też mamy coś do powiedzenia na temat kina, na temat swoich treści, a w tej chwili nie ma lepszego przekaźnika treści jak Netflix po prostu. Tam lokalni twórcy dostają możliwość zrobienia filmu i jest on automatycznie dystrybuowany w każdym kraju na świecie. Jest wszędzie i wszędzie go można obejrzeć. To jest niespotykana rzecz na skalę światową i na skalę historyczną, ponieważ nigdy tak nie było. Zawsze nasze produkcje były ściśnięte tu na naszym rynku kinowym i Zachód nie miał szansy tego obejrzeć, więc niech teraz tak będzie, niech ludzie oglądają i to będzie wszystko. Mam nadzieję, że zachęciłem, że opowiedziałem. Dziękuję za feedback, który otrzymałem i mam nadzieję, że jest lepiej. I ogólnie yy, dziękuję za wysłuchanie audycji i słyszymy się następnym razem, ponieważ już mam przygotowane naprawdę ciekawe rzeczy do omówienia i aż jestem tym podjarany, jak sobie o tym myślę, ale, do, ale to dobrze, no dobrze, ma być podjarka.